W planach jest powiększenie plaży. Od ulicy, od Kei w kierunku Siarkowej i tutaj na ulicy Plażowej w kierunku bazy Loku. Chodzą słuchy w Polsce, że mamy najdłuższą plażę miejską w naszym kraju, co nie znaczy, że jest wystarczająca, bo jak Państwo widzieliście, naprawdę w sezonie było mnóstwo osób wypoczywających.
Przygotujemy w tym sezonie zimowym plażę, tak jak pan prezydent wspomniał, 400 metrów w kierunku od Mariny w kierunku Siarkowej Ronda i będziemy poszerzali w kierunku Loku plażę. Tam też oczywiście, panie redaktorze, piasku brakowało. Kupiliśmy 4000 ton, jak pan prezydent wspomniał, tego piachu, ale te 4000 ton, jak państwo widzieli, plaża na ulicy Żeglarskiej, tutaj przy oficjalnym kąpielisku wcześniej miała około 2,5 do 3 metrów maksymalnie szerokości. Tak jak teraz państwo pójdziecie, to czasami jest 5 i 6 metrów nawet szerokości. Poszerzyliśmy tą plażę, dołożyliśmy tego piachu. Te 4000 ton to też są możliwości finansowe miasta na tą chwilę, także prosimy o wyrozumiałość i przygotujemy kolejny kilometr plaży w przyszłym roku, aczkolwiek uważamy, że jeżeli chodzi o samą plażę, to w tym roku miejsca wystarczyło.